W dzisiejszym odcinku Mistrzowskich Wykładów o Finansach gościmy profesora Krzysztofa Jajugę z Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu, członka Doradczego Komitetu Naukowego przy Rzeczniku Finansowym. Nasz ekspert opowie o rozwoju, zagrożeniach, regulacjach prawnych i etycznych związanych ze sztuczną inteligencją.
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło dzisiaj porozmawiać z Państwem na taki temat, który chyba jest najbardziej gorącym tematem dzisiaj od pewnego czasu, półtora roku, a może dłużej. Temat się nazywa sztuczna inteligencja. Niektórzy używają słowa AI, Artificial Intelligence po angielsku. Chciałbym, żebyśmy powiedzieli troszeczkę o samym zjawisku, ale też później w dalszej części o tym, jakie są regulacje z tym związane, bo się pojawiły. No i to, co jest chyba też bardzo ważne, czyli standardy etyczne. W ogóle etyka jest bardzo ważna w życiu codziennym, ale zwłaszcza w finansach również. Więc o tym sobie chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj właśnie porozmawiali. Na początku może zacznę od tego, co to w ogóle jest sztuczna inteligencja, bo wszyscy mówią o tym, a jakby zapytał 99% osób, co to jest, to nie wiem, czy by odpowiedzieli na to pytanie. Ja posiłkuję się taką starym określeniem no, osoby, która, nie wiem, czy po pierwsza użyła to słowo, ale jedna z pierwszych, to Alan Turing słynny, może tam Państwu się z filmu kojarzy, to słynna postać Alan Turing, który w 1947 roku powiedział, że sztuczna inteligencja to jest po pierwsze nauka, po drugie inżynieria, czyli już takie wdrożenie tworzenia, on to nazwał inteligentnych maszyn, nawet nie użył słowa inteligentnych komputerów, tylko powiedział inteligentnych maszyn, zwłaszcza inteligentnych programów komputerowych. No i to jest taka zasługa Turinga, że on no nie tyle zapoczątkował, co on to ustawił na pewnym poziomie. Ja na początku chciałem zacząć, proszę Państwa, od pewnych moich tez. Jakby chciałbym trochę nie tyle odczarować niektóre rzeczy, które popularnie się mówi, zachłystują się niektórzy sztuczną inteligencją. Moje pierwsze kontakty z sztuczną inteligencją były 42 lata temu, cokolwiek by to dla Państwa nie oznaczało, gdzie trochę pracowałem w tym obszarze. Natomiast moje tezy są takie. Po pierwsze, nie ma sztucznej inteligencji bez ludzkiej inteligencji. Nie ma czegoś takiego, tak przynajmniej się wydaje na razie. Druga rzecz, że sztuczna inteligencja nic sama nie stworzy. To człowiek, czyli ludzka inteligencja tworzy tą sztuczną inteligencję. Co człowiek zaprogramuje, wprowadzi, to będzie robione, ale to ona sama tego nie robi. Dalej, wydaje mi się, że jest olbrzymi postęp ludzkości właśnie dzięki zatrudnieniu sztucznej inteligencji przez ludzką inteligencję. My z tego bardzo korzystamy. Każdy z nas to z tego korzysta, państwo również. Ale uwaga, są też zagrożenia. Ja właśnie te dwie tezy powiem o zagrożeniach. Moim zdaniem pierwsze zagrożenie związane ze sztuczną inteligencją wynika z tego, że jest głupota niektórych twórców sztucznej inteligencji, niestety głupota użytkowników sztucznej inteligencji. Mówię tak bardzo otwarcie o tym. No i jeszcze jest jedno zagrożenie, niestety to jest poważne zagrożenie.
Jeśli sztuczna inteligencja będzie oddana, a często jest oddawana w ręce złych ludzi, na przykład złych polityków, ale nie tylko, to to jest zagrożenie dla wszystkich nas. Nie tylko finansowe zagrożenie, ale niestety może to być zagrożenie również innego charakteru. Dlaczego ta sztuczna inteligencja się rozwinęła? Mogę mówić o rozwoju. Są dwa czynniki. Po pierwsze, postęp technologiczny, komputery, one liczą coraz szybciej. Właściwie kwestia czasu już w tej chwili nie odgrywa takiej roli. Ale jest druga rzecz, dane, które są dostępne. Używa się tego słowa big data nawet, ale tu chodzi o wszystkie dane, które są w internecie. Państwo te dane za darmo oddajecie, ja też pewnie, i nie zdajecie sobie sprawy, że to tak nie powinno być. Narzędzia sztucznej inteligencji znane są od co najmniej kilkudziesięciu lat w tej postaci. One to nie są nowe metody. Te metody były dawno znane, tylko właśnie dane i szybkość obliczeń powoduje, że to jest stosowane po pierwsze od, nie wiem, 20 paru lat co najmniej przez instytucje finansowe już jako normalna rzecz, też przez podmioty gospodarcze. Natomiast co się stało w ostatnich 2 latach, to proszę Państwa trafiło pod strzechy. Cały świat zaczął o tym mówić, to możemy w Google Trends zobaczyć, że nagle w listopadzie 2022 roku, i Państwo domyślacie się dlaczego, wszyscy zaczęli mówić o sztucznej inteligencji poprzez takie narzędzie, które się zaczyna na literkę C i ma takie trzy duże literki GPT. Państwo wiecie, o czym mówię oczywiście. I to nagle była fascynacja tym. Ja nie mówię, że to jest złe, tylko po prostu uważam, że to jest, jak zaczyna cały świat mówić o czymś, na czym się nie zna, to to jest pewne zagrożenie. Dwie fundamentalne zależności chciałbym Państwu powiedzieć. Pierwsza to jest, jak powstaje narzędzie AI czy sztucznej inteligencji. To są trzy rzeczy. Są dane, które mamy, jest metoda, która jest stosowana do tych danych i powstaje właśnie to narzędzie, które później jest użytkowane. I druga rzecz, która chyba jest nawet ważniejsza, jak przebiega proces stosowania tej AI czy sztucznej inteligencji. Jest, proszę Państwa, twórca, który tworzy to. To jest intelektualnie ktoś tworzy. Później są programiści, którzy mają mniejsze znaczenie oczywiście, a właściwie żadne, bo to jest tylko stworzenie czegoś, co jak już jest koncepcja. A na końcu jest użytkownik. I teraz co jest między tym twórcą i tym użytkownikiem? Jest to narzędzie, niestety w wielu przypadkach, i tego się nie da chyba nic zrobić z tym na razie, jest tak zwana czarna skrzynka. Czarna skrzynka oznacza, że jest pewne wejście, jest wyjście, a co się dzieje w środku, my nie wiemy i nie potrafimy tego nawet czasem, czy często wyjaśnić. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważny problem i to dzisiaj w regulacjach się też zaczyna o tym mówić poważnie. No tutaj nie chcę mówić o jakichś szczegółowych narzędziach sztucznej inteligencji, na przykład takie jak tak zwana generatywna sztuczna inteligencja. To jest to, że na podstawie pewnych wzorców jest generowana nowa treść i ta treść to może być słowna treść, liczbowa treść, to mogą być wideo, to mogą być obrazy. Państwo wiecie, że jest bardzo dużo rzeczy, sztuczna inteligencja tworzy nowe, w cudzysłowie, dzieła sztuki, prawda?
I to są chyba te, które się stały bardzo popularne. Jakie są obszary zastosowań tej sztucznej inteligencji? Jest bardzo wiele, też nie chcę o wszystkim mówić, ale Państwo o nich słyszeli, więc na przykład to, co Państwa najbardziej i też mnie dotyczy, profil konsumenta. To znaczy poprzez nasze, w cudzysłowie, wizyty w sieci, no zostawiamy, w cudzysłowie, ślady. Robimy to za darmo i później nie dziwmy się, że od razu następne wejście to jest od razu informacja w sensie naszego profilu. Jak rezerwujemy hotel i nie skończyliśmy rezerwacji, no to zaraz następne wejście pokazuje nam kolejne oferty hotelowe, jak gdzieś teraz ostatnio rezerwowałem bardzo daleko i nagle się pojawia z tego miasta oferta, prawda? No bo oni to widzieli, znaczy oni, system to widział. Co jeszcze tutaj może być? No, polityka, preferencje elektoratu w sondażach wyborczych. Jeśli jest stosowane, to to nie wszędzie jest stosowane, ale to jest bardzo poważne narzędzie też, bo mniej więcej wiemy, czym się kieruje wyborca. Może nie każdy. My wiemy, że część wyborców na pewno zagłosuje na tą partię, druga część na pewno na tą drugą partię, ale jest ten środek. I to też można diagnozować w ten sposób. Oczywiście sport. Sztuczna inteligencja w sporcie po to, żeby osiągnięcia były lepsze, żebyśmy wiedzieli na przykład, pod jakim kątem uderzać piłkę w baseballu chociażby, coś takiego. Tego jest mnóstwo. Medycyna, proszę Państwa, to jest poważne narzędzie, czyli diagnostyka chorób. Na podstawie parametrów zdrowia i historii tego typu chorób możemy od razu, wprowadzając te dane, uzyskać potencjalnie stwierdzenie, jakie jest zagrożenie jaką chorobą i to we współpracy z profesorem medycyny ma duże osiągnięcie. Więc takie rzeczy są chyba najważniejsze tutaj. Może powiem teraz troszeczkę, no bo my wszyscy widzimy w tym duże szanse i korzyści. I to na pewno jest. Szanse są takie, że dostajemy wiedzę, która jest niezbędna do podjęcia decyzji. Jeśli ją rozumnie stosujemy, wszystko jest fajnie. Ułatwia to nam wiele operacji. Myśmy się do tego przyzwyczaili, że wiele rzeczy jest zrobionych jakby automatycznie, prawda, poprzez programy. Co więcej, rośnie efektywność, usprawnia się obsługę klienta. Państwo macie do czynienia, czy mamy do czynienia, no przy obsłudze klienta pojawia się chatbot, tak? Niektóre boty są bardzo prymitywne, już teraz widać, że bot mówi tak: przepraszam, jestem automatycznym botem, proszę mi zadawać tylko bardzo proste pytania. No bo system nie jest rozwinięty, tanio kupili po prostu i wtedy on nie może robić bardziej wyrafinowanych rzeczy. Na pewno, proszę Państwa, takie rzeczy związane z bezpieczeństwem tutaj, nie chcę mówić o bezpieczeństwie militarnym, bo to z jednej strony jest duża szansa i korzyść, ale niestety z drugiej strony to może być też zagrożenie. I teraz może chciałbym powiedzieć o tych zagrożeniach troszeczkę. Takie zagrożenie, które my widzimy najbardziej i mówi się o nim, to jest automatyzacja zawodów. Znaczy boimy się, wszyscy się boją, czy większość się boi, że straci swój zawód, straci miejsce pracy, przepraszam, no bo automat go zastąpi. Jasne. I tu bym powiedział tak, że są zawody, które są bardzo odporne na automatyzację. Jeśli mamy zawód kreatywny, czyli nie zastąpi nas maszyna, bo ona nie ma na tyle kreatywności, co my mamy.
My to zrobimy co prawda w dłuższym okresie niestety, bo to wymaga czasu, ale zrobimy to na pewno lepiej niż maszyna. I druga rzecz, jeśli to są zawody, które są bardzo dostosowane do konkretnego użytkownika, czyli to nie jest tak, że jest jeden system i cały świat ma z tego korzystać, tylko to jest sprofilowane, dostosowane do potrzeb konkretnego użytkownika. Czyli musimy zwracać uwagę na takie systemy, które będą naszym potrzebom odpowiadać, co jest bardzo trudne, bo takie systemy, które nie są skalowalne, jak się teraz mówi, które nie mogą być zaoferowane milionom ludzi, one muszą być drogie. I wtedy tak to wygląda. Czyli to jest z jednej strony zagrożenie, ale przecież to jest z drugiej strony szansa, bo się pojawią się nowe zawody, pojawiają się. No i można powiedzieć, że o ile szacujemy, że co najmniej 40% umiejętności, które dzisiaj są wykorzystywane, stanie się nieprzydatnych w ciągu następnych lat. I tu ja nie wolałbym nie wymieniać tych zawodów, ale Państwo się domyślacie pewnie, jakie zawody chodzi. Takie, które idą według pewnego schematu, prawda? Czyli automat nas zastąpi. Co więcej, jest taki raport, który wskazuje, że bardzo duża część osób, które są urodzone w ostatnich, powiedzmy, 20 latach, będzie pracować, 65% osób będzie pracować w zawodach, które dzisiaj nie istnieją. Czyli się pojawią nowe zawody. I to jest nasza właśnie szansa. Jakie są ogólne zagrożenia? Ja je, proszę Państwa, ująłem w takich dwóch zdaniach. Przepraszam, tu po angielsku powiem, bo to <laughs> ładnie brzmi. Zresztą one są zaczerpnięte, przynajmniej jeden z nich no, od osoby, która jest autorytetem tutaj. Więc pierwsze zagrożenie jest takie, ja to nazywam Artificial Intelligence and Natural Stupidity. Po polsku bym powiedział tak, sztuczna inteligencja i naturalna głupota. I to znaczy, że właśnie ten użytkownik no nie rozumie tego, co stosuje. On wierzy, że to jest dobre, że to jest potrzebne. Nie rozumie tego. No nie róbmy tego, po prostu to jest, zastanówmy się lepiej. A druga niestety zagrożenie, o tym się może mniej mówi, że jest po angielsku Artificial Intelligence and Artificial Stupidity, czyli twórcy AI, oni mogą nie być, część z nich, oczywiście są ci bardzo dobrzy, ale jest część, która też by chciała na tym zarobić, nie są profesjonalistami. Oni nie umieją tworzyć narzędzi dostosowanych do konkretnego użytkownika. Jakie są zagrożenia? Jeszcze powiem. Utrata bezpieczeństwa. To chyba jest najważniejsze. Bezpieczeństwo cyfrowe. Państwo też jesteście, wszyscy jesteśmy narażeni na deepfake'i, tak? Po drugie, bezpieczeństwo fizyczne i tu to niestety jest bardzo groźne, autonomiczna broń. Nie ma problemów chyba technicznych, tak przynajmniej jak od ekspertów słyszę, w tym, żeby była autonomiczna broń, czyli nie wychodzi ktoś i strzela do ludzi, tylko stoi karabin i on jest sterowany automatycznie. No i wreszcie bezpieczeństwo polityczne, czyli dostaje się to w ręce złych polityków. Zagrożenia inne, wyścig zbrojeń, na pewno to jest ważne. Państwo to widzicie też, społeczna manipulacja. My może tego tak w Polsce nie widzimy, ale Chiny, ale to społeczna manipulacja, jest społeczny rating, jest dyskryminowanie ludzi. Jeśli jesteś w tym ratingu, tej klasyfikacji jakby na niższym poziomie, może ci nie wydamy wizy czy możliwości wjazdu do Hongkongu chociażby, bo takie rzeczy są w Chinach robione. Utrata osobowości. Coraz więcej osób, jeśli byśmy przeszli na całkowity metavers, tracimy osobowość. To jest bardzo duże zagrożenie. To nie jest zagrożenie może typu finansowego, ale to jest zagrożenie utraty osobowości, co chyba jest groźniejsze.
No więc takie rzeczy. Troszkę na koniec powiem właśnie o tych regulacjach, bo pojawił się niedawno, właściwie w tym roku, chociaż to w grudniu zostało zaakceptowane przez Parlament i Komisję Europejską, pojawił się tak zwany akt o sztucznej inteligencji i zadaniem tego aktu jest podstawowym chronić prawa podstawowe ludzi, chronić demokrację, chronić praworządność, chronić środowisko przed systemem sztucznej inteligencji, oni to nazywają wysokiego ryzyka. Są cztery poziomy wyróżniono systemów AI i ten najwyższy poziom największego ryzyka to jest ryzyko nieakceptowalne. Są te niższe poziomy, gdzie ono jest ograniczone, może wysokie, ale jest nieakceptowalne i o tym chciałbym powiedzieć, co to może być. Kilka takich przykładów podać. Na przykład infrastruktura krytyczna, która mogłaby narazić życie i zdrowie obywateli. Choćby znany przypadek, który był, że oto autonomiczne samochody zablokowały dojazd karetki na pewną imprezę, bo stały tam i twórcy sztucznej inteligencji tego nie przewidzieli. To powinno być karalne po prostu. Dalej, elementy bezpieczeństwa produktów różnego rodzaju, prawda? Dalej, sortowanie CV pracowników potencjalnych przez maszynę w procedurach rekrutacyjnych. No to jest po prostu, to powinno być karalne. Dostęp do edukacji też, która jest sterowana algorytmami i punktacji egzaminów, czyli ocenia esej nie człowiek, tylko maszyna później po treści. To chyba jest sprzeczne z prawami człowieka. Podstawowe usługi prywatne i publiczne. Mamy punktację, która decyduje, ale automatycznie, nie przez człowieka, o tym, czy mamy dostęp do pożyczki, czy do kredytu chociażby. Pojawia się jeszcze jedna rzecz, która administrowanie wymiarem sprawiedliwości, czyli tym, że na przykład automat wyszukuje orzeczenia sądowe i na tej podstawie sugeruje decyzję sądu i robi to automat. Te rzeczy są. Dalej, migracja, podejmowanie automatycznie decyzji, komu przyznać wizę, czy komu nie przyznać. To wszystko w tym akcie AI w Unii Europejskiej mówi się, że to będzie zabronione po prostu albo przy bardzo szczególnych przypadkach dopuszczane. No i wreszcie, proszę Państwa, na koniec jeszcze troszkę o etyce chcę powiedzieć. To bym chciał powiedzieć, że tu są te wyzwania etyczne dotyczą trzech rzeczy, jeśli mogę to powiedzieć. Pierwsze to są problemy techniczne związane z narzędziami czy z uczeniem maszynowym. Drugie to są bardzo ważne kwestie społeczne i polityczne dotyczące życia człowieka w cyfrowym świecie. My z tego sobie nie zdajemy sprawy, ale ludzie się zmieniają przez to, że następuje ucyfrowienie. Ja nie mówię, że to jest źle, tylko mówię, że powinniśmy mieć świadomość tego. I wreszcie właśnie pytanie jest takie już bardziej filozoficzne. Jaki status jest natury człowieka versus maszyna, prawda? Co się będzie? I tutaj są te zasady etyczne, też Unia Europejska o tym mówi. Oczywiście etyka, proszę Państwa, to jest dobrowolnie, tak? Bo to są zasady, a to nie jest prawo. Etyka idzie w bardziej miękkie takie rzeczy, chociaż czasem idące dalej niż prawo. Na przykład są takie cztery zasady etyczne. Pierwsze to jest Szanowanie autonomii człowieka, czyli człowiek nie może być sterowany przez automat. Drugie, zapobieganie szkodom, czyli jeśli wyrządzona jest szkoda, żeby to nie, po prostu żeby to było wynagrodzone. Trzecie, zasada sprawiedliwości, czyli żeby nie było dyskryminacji. I czwarte, ja na tym szczególnie nie tyle ubolewam, co o tym mówię, zasada możliwości wyjaśnienia. Uważam, że jeśli algorytm nie jest wyjaśnialny również przez ich twórców, to to jest zagrożenie po prostu, bo tworzone jest coś, czego ci twórcy nawet nie rozumieją, a niestety takie rzeczy się też zdarzają. No i tutaj bym powiedział, że powinniśmy na to zwrócić uwagę i przede wszystkim musi być człowiek, on nadzoruje, on przewodzi. Musi być oczywiście odpowiedzialność za to, czy jeśli powstaje narzędzie, które później wyrządza szkodę fizyczną czy finansową, to u nas bardziej mówimy, no to musi być odpowiedzialność, ktoś za to musi odpowiadać i to jest też wymóg etyczny, ale to się wprowadza do prawa. No i musi być to, co ja mówię, przejrzystość. To jest bardzo trudne. Przejrzystość przy tak skomplikowanych algorytmach, przejrzystość jest trudna, ale mi się wydaje, że można nawet bardzo skomplikowane rzeczy wyjaśnić przeciętnemu użytkownikowi w taki sposób, że on zrozumie ideę, on może nie będzie rozumiał matematycznej strony tego, bo nigdy tak nie będzie, czy tam informatycznej, ale jednak, że będzie ta sytuacja jakby przejrzysta, będzie wiedział, co mu grozi, czy co może jeszcze wystąpić. Tu bym jeszcze dodał jedną może rzecz, bo to się też mówi jako taka zasada sprawiedliwość, brak dyskryminacji. Czyli nie możemy oceniać, a maszyna to może zrobić, jeśli to wprowadzi do niej, generowanie po prostu oceny człowieka ze względu na, no właśnie, być może na to, co w CV jest napisane, być może ze względu na, nie wiem, to dzisiaj chyba tego nie ma już prawie, że, ale etniczne sprawy, bo to się też może pojawić, może nie w Polsce, ale niestety w niektórych krajach jak najbardziej. Życzyłbym Państwu, żeby było jak najlepsze korzystanie ze sztucznej inteligencji. No i starajmy się to zrozumieć, starajmy się widzieć szanse, to chyba widzimy, no ale niestety też zagrożenia. Serdecznie Państwu dziękuję.